W poprzedniej serii spotkań Widzewiacy na własnym terenie podzielili się punktami z Red Dragons Piewy, ale o tym może za chwileczkę. Dobra próba. A więc troszeczkę nam się odwraca sytuacja po serii rzutów rożnych. Teraz gospodarze mają swoje momenty, no i widzimy, jak tutaj skutecznie potrafią wykonywać te stałe fragmenty gry, bo Daniel Krawczyk otwiera wynik spotkania. Chorzowianie chcieli tutaj dobrze rozpocząć ten mecz, a rozpoczęli dobrze Widzewiacy. No i powtarza to wszystko Daniel Krawczyk, tylko już w zupełnie inny sposób, bo wpisuje się na listę strzelców po płynnej, szybkiej akcji. Zawodnik nieobecny, a więc każda taka absencja mocno odczuwalna w ekipie chorzowskiej. Zawodnik pozyskany przed sezonem. Teraz Dewódzki. Dobra akcja trójkowa. Dewódzki. Sław Dewódzki z boku. 9. minuta tego spotkania. Na raty. No i teraz przy dobitce nie zdołał już zainterweniować Kamil Izbiański. Sebastian Brocki. Kamil Izbiański szuka tam teraz graczy z przodu. Jest akcja. No i teraz widzimy, jak się to kończy. Dwa podania od Izbiańskiego w tej sytuacji. No i ta akcja kończy się trzecim trafieniem dla Widzewa. Dobrze teraz złapał piłkę Kisielow. Chorzowianie. Ponownie zagrywana piłka do Segeta. Jefferson. No i mamy piłkę w siatce w tej sytuacji. Zachował stoicki spokój. 4 minuty do końca rywalizacji w tej pierwszej połowie. No i tutaj na pewno chorzowianie będą chcieli wrócić. Teraz mamy piłkę w siatce, ale ta bramka nie jest uznana. Wcześniej gwizdek sędziego. To wznowienie było zbyt wczesne. Teraz bez golkipera muszą grać Widzewiacy w tej sytuacji. Wychodzą dobrze z akcją gospodarze. Jak się to wszystko zakończy? No i zabrakło naprawdę niewiele. Ponad 13 minut jeszcze do zakończenia rywalizacji w tym spotkaniu. Jeszcze niczego oczywiście nie można przesądzać, ale Widzew cały czas tutaj wszystko kontroluje. Jefferson teraz do środka, piłka do Marciniaka! Uderzenie Michał Marciniak. Walczył do końca, ale ta próba skazana chyba na porażkę od momentu, gdy uciekła ta piłka Mariuszowi Segetowi. Teraz gospodarze, jak to wykończy? Idealnie to wykończył Miłosz Krzempek. No tutaj Widzewiacy nie sprawiają przykrych niespodzianek, co zdarzało się chociażby w poprzednim sezonie, gdy ta drużyna dopiero się rodziła, dopiero gdzieś tam zbierała doświadczenie i szlifę w Ekstraklasie.
Teraz Widzew jeszcze do końca, Krawczyk. No i tutaj widzimy, ile mam bramek, pokazuje Daniel Krawczyk. Dewódzki, Chorzowianie, no tutaj już na pewno brakuje i sił, i też wiary chyba, że coś tutaj się może wydarzyć. No a widzimy, no z takiej sytuacji, no to nie można nie trafić. Teraz asysta Jeffersona, Daniel Krawczyk po raz czwarty w tym spotkaniu. Właśnie gracz z numerem 5, rzut wolny dla Widzewa. No i widzimy, jak się to wszystko kończy. Zaskoczeni gracze Clearexu Chorzów, a kończy to w tej sytuacji Miłosz Krzempek. Futsal także nie zawsze jest sprawiedliwy, a Widzewiacy jeszcze tutaj napędzeni będą szukać kolejnych szans. Tego możemy być pewni, że wcale na wyniku takim nie musi się kończyć, no bo właśnie widzimy, jak puentuje odpowiednie te słowa Hugo Rajdas. Na pewno ofiarności tym zawodnikom nie można odmówić. Mizgajski teraz do Segeta, jeszcze groźnie, no i mamy drugi gol dla Chorzowian. Mariusz Seget, Widzew 9, Clearex 2, więc kolejny taki wynik wysoki z udziałem Clearexu Chorzów się zanosi. W poprzednim spotkaniu 10 bramek straconych w meczu z Dremanem. Dzisiaj już na pewno 9, a teraz widzimy, w jakiej trudnej sytuacji Kisielow nie udało mu się uratować. Willy May wpisuje się na listę strzelców. Chorzowianie do tyłu. Jeszcze odegrana ta piłka, jeszcze jedno uderzenie. No i teraz efektownie zapracował na ten gol. Na pewno tą swoją odwagą Dawid Kostorz. Z przewrotki starał się tam umieścić piłkę w siatce. Jeszcze Krawczyk, on tam w środku czyha na to podanie. Jeszcze Jefferson ruszył do przodu. No i widzimy, piłka w siatce, tak jest. No i w tym momencie kończy nam się mecz. Z pewnością dla Widzewa wyjątkowy, no bo to najwyższe zwycięstwo łódzkiej drużyny w tym sezonie. Widzewiacy wygrywają, pokonują Clearex Chorzów 11-3.